Jan Brzechwa. Znaki przestankowe. Prowadziły raz rozmowę. Rzekł dwukropek.
Mógłbym przysiąc, że tu jest dwukropków z tysiąc, bo beze mnie nie ma zdania.
Różne znaki przestankowe.
A bez znaku zapytania?
Też pomysły.
Rzekł cudzysłów.
Śmiać się można z tych pomysłów, bo kto czytał różne wiersze, wie, że mam w nich pierwsze miejsce.
O, przepraszam!
Rzekł przecinek.
Mógłbym wziąć to za przecinek, bez przecinka nie ma zdania.
A bez znaku zapytania?
Niezły komik, niezły zbytnik.
Zirytował się wykrzyknik.
Nie chcę chwalić się przed nikim, ale jestem wykrzyknikiem.
Myślnik leżąc milczał smutnie, a tu średnik wdał się w kłótnię.
Jak ze wszystkich zdań wynika, nie ma wiersza bez średnika. Bez średnika nie ma zdania.
A bez znaku zapytania?
Kropka słysząc te hałasy, sprowadziła dwa nawiasy.
Cni panowie, cne panie, e, zamykamy całe zdanie. Zakończenie kropką, odpoczynek.
Znów przecinek.
Rzekł przecinek.